Ucieknę. Od dwa tysiące piątego roku melduje się szeregowa Wiśniewska do wykonywania zadań. Dziękuję. A czy jeszcze mogę powitać kogoś?
Dziękuję bardzo.
Panie premierze, jeszcze chciałabym bardzo serdecznie podzięk- powitać i podziękować za obecność przedstawicielom Solidarności Częstochowskiej na czele z jej szefem Jackiem Strączyńskim. Schodzę, bo nie zdążę. Szanowni Państwo, pan prezes Kaczyński ma kolejne spotkanie w Częstochowie, na które musi dojechać. My bardzo serdecznie dziękujemy panu premierowi, panu prezesowi Jarosławowi, Jarosławowi Kaczyńskiemu za to, że nas prowadzi, za to, że mamy rząd, który troszczy się o Polskę, troszczy się o bezpieczeństwo Polaków.
Ale
I Bogu niech będą dzięki, że mamy takiego przywódcę, który Polskę w sercu niesie. Panie premierze, Polska jest młoda, Polska jest piękna, Polska jest uśmiechnięta i nigdy już nie będzie brzydką panną bez posagu, bo dobrze zarządzany kraj ma ten po-, posag bardzo bogaty, a myślę, że najpiękniejszym posagiem to jest to kolejne młode pokolenie, które po nas będzie Polskę w sercu niosło.
to prawda.
Brawa serdeczne.
Dziękuję bardzo. Dziękuję, proszę Państwa. Rzeczywiście panna piękna, to prawda.
Tak jak Polska. Piękna Polska, panie premierze.
I kawaler też, bo rozumiem, że obydwoje jesteście stanu wolnego.
Ale nie para na razie.
Otóż ja jeszcze nie dokończyłem odpowiedzi na to pytanie. Jaka jest doktryna, jaka jest różnica między doktrynami naszą a peowską? No, nasza jest taka, że chcemy mieć silną armię we wszystkich aspektach, no poza tym, że no, nie planujemy tego, żeby mieć broń nuklearną, bo to jest w tej chwili niemożliwe, chociażby się nam przydała. Ale y, doktryna tej drugiej strony, jeśli wziąć pod uwagę ich praktykę, no polegała na jednym, na rozbrojeniu się i trzymaniu wojsk na zachodniej granicy, no, czyli one w zasadzie mogłyby wtedy służyć obronie Niemiec. Więc sądzę, że to jest bardzo dobre pytanie i bardzo dobrze, że mogłem tu na końcu o tym powiedzieć, bo to tak wygląda. Jeżeli ktoś koncentruje w sytuacji zagrożenia ze wschodu wojska na zachodzie, no to wiadomo. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy serdecznie. Jarosław! Jarosław, nie.
Dziękuję, dziękuję.
Szanowny panie prezesie, szanowny panie premierze, jest dla mnie wielkim zaszczytem, że mogę podziękować panu prezesowi, że dzisiaj tutaj w Miejskim Domu Kultury w Myszkowie, w obwarzanku, jak to pani europoseł Wiśniewska powiedziała, Częstochowy, pan nas zaszczycił swoją obecnością. Szanowny panie premierze, dziękuję również za to, że Polska powiatowo-gminna rozwija się. Zrównoważony rozwój to nie jest tylko obietnica, to jest fakt. I dziękuję panie prezesie również za to, że swoim życiem, swoim działaniem, swoją postawą pan jest zawsze wierny tym wartościom. Bóg, honor i ojczyzna. Dziękujemy bardzo.
Ja tylko pozwolę sobie na małą korektę. Ja nikomu zaszczytu swoim przyjazdem nie robię. To jest po prostu mój obowiązek, moja praca. To jest...
To my zapraszamy częściej, panie prezesie.
Dobrze. I bardzo się cieszę, że mogłem się tutaj tak z liczną grupą Państwa spotkać, tym bardziej, że wiem, że zgłoszeń było jeszcze więcej.
Tą salę obok proszę pozdrowić jeszcze tych na sali dodatkowej.
Bardzo serdecznie dziękuję. Aha, jeżeli są te osoby na sali, bo aż mi się nie chce w to wierzyć, które chciały, chciały, chciały to oglądać w tym, przez telebim chyba, to bardzo, bardzo serdecznie dziękuję, bo to już jest prawdziwe poświęcenie.
To może pójdziemy sprawdzić.
Dziękuję bardzo.
Panie prezesie, pan pozwoli jeszcze, że podziękuję pani europoseł Jadwidze Wiśniewskiej, która jest e, za spotkanie dzisiejsze, ale również pani europoseł jest pani ambasadorem nie tylko ważnych spraw na arenie międzynarodowej, ale również jest pani naszym wspaniałym człowiekiem o wielkim sercu, o wielkiej wrażliwości. I te piękne kwiaty również dla pani. Wszystkiego dobrego.
Dziękujemy, dziękujemy, do zobaczenia, dziękujemy, dziękujemy bardzo, zapraszamy do naszych biur poselskich, zapraszamy do Korpusu Ochrony Wyborów. Zwyciężymy, proszę państwa. Kłaniamy się nisko, do zobaczenia.